Cześć, z tej strony Adam, a to jest projekt od zera, w którym ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia o psychologii, czyli ja, próbuje się czegoś o tej dziedzinie nauczyć. Powiedzcie mi, wódka z Red Bullem, co wam to mówi? Jakie są wasze skojarzenia? Dla mnie kojarzy się to z nadmiernym pobudzeniem, poczuciem, że wcale nie jest się pijanym. Wydawać by się mogło, że mam rację, bowiem przeprowadzone do tej pory badania sugerowały, że mieszanie napojów energetycznych z alkoholem może maskować efekt działania alkoholu i prowadzić konsumentów do przekonania, że wcale nie są tak pijani. Jednak jedno z ostatnich badań przeprowadzone na 154 młodych mężczyznach wykazało coś zupełnie innego. No i to jest dla mnie zaskakujące, ale zarazem bardzo ciekawe. Posłuchajcie. Badanie to sugeruje, że wystarczy poinformować młodego mężczyznę, że jego drink zawiera napój energetyczny, a powinien poczuć się on bardziej upojony, a dodatkowo także odważniejszy i seksualnie pewniejszy siebie. Także wtedy, gdy drink nie zawiera nawet śladowych ilości energetyka. To dopiero psikus. Przykładowy Red Bull od dawna reklamuje się sloganem Red Bull doda ci skrzydeł. Jak mówią badacze, nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że taki typ reklamy, taki tekst może wprowadzać ludzi w błędne myślenie, że napój ten, szczególnie w połączeniu z alkoholem, ma odurzające i upajające właściwości. A oczywiście ich nie ma. Do takich wniosków doszli badacze. Z ich obserwacji wynika, że gdy alkohol miesza się z energetykiem i ludzie są tego świadomi, czują się wtedy bardziej upojeni. Tylko dlatego, że mówi się w reklamach, czy może bardziej sugeruje poprzez tego typu slogany, że właśnie tak powinni się czuć. No dobra, ale co z tym badaniem? Już mówię. Jego uczestnikom podawano drinki, które zawierały w sobie wódkę, właśnie Red Bulla i jakiś sok owocowy. Cała zabawa polegała na tym, że nie wszyscy mieli świadomość, że drink ma w sobie ten napój energetyczny. Uczestnicy dostawali takie koktajle albo z etykietą informującą o zawartości uskrzydlającego napoju, albo nie. Następnie poproszono badanych o wykonanie serii zadań na komputerze, by zmierzyć postrzegany przez nich ich własny stopień upojenia, a także zbadać ich postawy i zachowania. Okazało się, iż podkreślenie, że drinki zawierały Red Bulla, bardzo wyraźnie zwiększały postrzegane upojenie, nawet o 51%. Zwiększała się także chęć do podejmowania ryzyka, np. do hazardu oraz seksualna pewność siebie. Dodatkowo badani byli bardziej odważni, wykazywali widocznie większe chęci do rozmowy z atrakcyjnymi kobietami, a właściwie to do uskuteczniania podrywu. Efekty te były szczególnie widoczne u osób, które wyjątkowo głęboko wierzyły, że mieszanie energetyków z alkoholem daje właśnie takie mocne efekty.
Badacze sprawdzili ponadto chęci użytkowników do prowadzenia pojazdu po alkoholu. W sensie jak szybko będą się pchać za kółko, bo to też od zawsze jest tematem sporów. Okazało się, że obecność energetyka, a właściwie przekonanie o jego obecności, zmniejsza chęci użytkowników do kierowania pojazdów pod wpływem. Potrzebowali oni trochę więcej czasu, żeby wsiąść za kółko, około 14 minut więcej niż pozostali uczestnicy. Taki optymistyczny akcent tego badania. Skoro po energetyku czują się bardziej pijani, to nie chcą prowadzić i potrzebują więcej czasu, żeby do siebie dojść. Wszystko logiczne. Podsumowując, jakich ciekawych informacji dostarcza to badanie? Na przykład, że można nas, a właściwie nasz mózg w bardzo prosty sposób oszukać. Że przekonania, jakie ludzie mają na temat produktu, są tak samo ważne jak same jego składniki. Właściwie to ogólnie o tym, jak posiadane przez człowieka przekonania na temat różnych rzeczy czy sytuacji może wpływać na ostateczną ich percepcję, na to, jak będziemy je odbierać i jak sami będziemy się wobec nich czuć, jaki wywrą na nas efekt. Także o tym, jaką siłą jest placebo i jak szerokie są możliwości jego wykorzystania. Bo co by nie mówić, w tym przypadku mieliśmy do czynienia z placebo. I to takim bardzo fajnym przykładem. No i nie wypada nie podkreślić, że to badanie dobitnie pokazało, jaką siłę ma odpowiednia reklama i kreowanie wizerunku produktu. Według mnie to było bardzo ciekawe i interesujące badanie, pod wieloma względami. Przyjemnie robiło się o tym odcinek. No ale trzeba już kończyć. To tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę pod filmem i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.